Siemanko, z tej strony Manu. Dzisiaj nagram odcinek z FUT Fiza. Tak, FUT Fiza. Powiem wam, jakie są zasady. Będę otwierał jedenaście paczek i zagram Barcelona kontra P S G. I kogo, jaki, jak trafi, których zawodników najwięcej trafi z Barcelony czy yy, z P S G. Yy, tyle będzie bramek. Na przykład trafię pięciu z Barcy i pięciu z P S G i będzie pięć pięć na przykład. Ci zawodnicy strzelili, a więc otwieram. jedenaście paczek będzie. Pierwsza paczka jest jeden zero i prowadzi yy, P S G Van der Wiel. P S G wygrywa na razie z Barceloną jeden zero. I tu nic na razie dalej nie ma. Następna paczuszka. I jest jeden jeden, wyrównuje Iwan Rakitic. A tamte spotkanie było trzy jeden dla F C Barcelony. Neymar i dwie Suarez. To jest piąta paczka. No i dalej gówno. To jest szósta paczka. I dalej gówno. Nie wiem, czy ten mecz nie zakończy się remisem. Pójdą w łeb w łeb. Akcje za akcjami. Dalej jeden jeden i nie ma. Nie trafia. I jest dwa jeden. Pedro! Pedro strzela bramkę, ale wyrównuje Lukas i jest dwa do dwóch. <laughs> O, ale tutaj jest trzy dwa! trzy dwa! Dani Alves trzy do dwóch. To jest ósma paczka. Jak dobrze liczę. Jest trzy dwa dla F C Barcelony. trzy dwa i kolejna paczka. Jest trzy trzy. Ferti. Ferratti wyrównuje. trzy trzy. I to jest dziewiąta paczka. A w dziewiątej paczce mamy... No i niestety znowu Ferratti trafia i jest cztery trzy dla P S G.
No, no, no. To jest już jedenasta paczka. Ostatnia, a więc czy Barcelona da radę? I niestety Barcelona przegrywa, ale i tak przechodzi, przegrała cztery trzy, a w następnym spotkaniu tamtym wygrała trzy jeden, a więc jest sześć, yy, tutaj sześć pięć, tak, dobrze, sześć pięć. I to nie będzie koniec odcinka, bo jeszcze będę grał F C Porto yy, z yy, tym, yy, z Bayernem Monachium, a więc zaczynamy, jedenaście paczek. <clears throat> jeden zero dla Bayernu Monachium. I nie ma nic. Jest trzecia paczka, a jest dalej jeden zero dla Bayernu. F C Porto tutaj nie widać w ogóle. Dalej, dalej jest przewaga na razie ze strony Bayernu. To jest piąta paczka, jak dobrze myślę. I tutaj Ronaldo widzimy, ale on nie jest z Bayernu Monachium. Ale się ulizał. Rojo tutaj, dobra. F C Porto nie widzę, nie widzę F C Porto. Siódma paczka, a, czy nie, to jest siódma albo ósma. Dobra, załóżmy, to jest siódma. Ta jest ósma. A w ósmej nic. Dalej jeden zero dla Bayernu Monachium. Dziewiąta paczka. I czy Bayern przejdzie, czy co? I F C Porto Her-, Herrera trafia. Jest jeden do jednego. A więc jest na razie cztery dwa dla F C Porto. Jest cztery trzy Dante, Dante z główki. Brawo, Dante. I jedenasta paczka, a tutaj no niestety Bayern Monachium odpada. Trudno. Yy, a więc w półfinale zmierzy się mm, a czekaj, to jeszcze Juventus z, kim, z kimś grał. Juventus grał, grał mm, nie pamiętam z kim. Dobra, yy, zrobimy szybko, zbudujemy sobie skład, zrobimy sobie skład yy, ten, yy, Barcelony i P S G na bramce z, mm, nie wiem jak to się pisało, Sieju chyba, Sieju.
Tutaj będzie... Albo nie robię składu. Yy, tutaj nie pamiętam. O, Aubameyang akurat tak wyszedł. G C, Cavani. Tutaj teraz sobie potwieramy paczek. Trochę. To już po odcinku na razie. O, otworzymy sobie do ośmiu dziewięciu minut tak. I jest Krysia. Następna paczunia, paczunia, czunia. I... No, też takie, takie dziwne, takie coś. I dzisiaj oglądajcie mecz, bo gra P S G Barcelona yy, i Bayern Monachium z F C Porto. A więc zachęcam do oglądania, bo będzie się działo, bo P S G przegrało trzy jeden, ale to nie było Ibry. A Cavani marnował bardzo dobre yy, sytuacje, bo oglądałem mecz. Miał bardzo duży, dużo dobrych sytuacji. Gdyby nie ten samobój, yy, to to strzelił Mathieu chyba samobója. Yy, nie pamiętam. Chyba Mathieu. Napiszcie mi w komentarzach, kto strzelił, ale mi się wydaje chyba, że Mathieu. A no Ibrahimowicz wróci, on ma swoje petardy, a więc to wszystko jest możliwe. No, a w Barcelonie to tam tam są jedni, o właśnie Messi teraz jest, Rakitic. W Barcelonie to ja jestem za Suarezem i Neymarem. Chociaż Messi czterysta bramek, jubileusz. Bramkę zdobył w dziewięćdziesiątej minucie ostatnio. Z Walencją chyba grali. <clears throat> To dwa zero Suarez w pierwszej minucie. No dobra. Yy, nie chce mi się tu dłużej otwierać tych paczek. Yy, otworzę ostatnią. I jest pomarańczowa karta Team of the Season, I'm Autumn. Yy, sto dziewięćdziesiąt. No, no to ziomeczku, załapałeś się. No dobra, yy, a więc ja kończę ten odcinek. Subskrybujcie i łapkujcie. Siema!